Ej, w ogóle też jest faza, często mi ludzie piszą, że chodzę z rosyjską flagą i z rosyjskimi spodniami. To mi na przykład daje już na przykład taką informację w życiu, że naprawdę jest źle, na przykład z jakąś taką podstawową inteligencją, czy w ogóle kurwa z ludźmi jest źle. No na przykład miałem takich ludzi, co mi pisali i gdzieś byłem tam na rowerze, wrzuciłem sobie Insta Stories i mam tutaj flagę Słowacji, taki pamiętacie zestaw Sagana. I na przykład ludzie mi na serio pisali, że jak możesz Rosję, jakbym cię spotkał, to bym ci zajebał, ty rosyjski coś takie przejebane rzeczy. Na przykład myślę, że to jest beka. Tylko myślę, że to jest beka. I napisałem, że mordzia, to jest flaga Słowacji. A on mówi tak, gadaj, gadaj, wiesz, i to on serio niektórzy tak wjebali się w to, coś, ja pierdolę. No z tym nie ma co żartować, bo dużo ludzi siedzi i ogląda telewizję, też pewnie dużo dyskutuje o polityce, albo ma, wiesz, łatwo pozyskuje informacje, łatwo je wrzuca do kategorii prawdziwe. Ktoś, wiesz, widzi w internecie, że to jest jakaś wojna, nie wiem, wojna między tym a tym i od razu dopuszczam do siebie, to tak, tak jest i tak będzie i wiesz, nie myślę, że może być, że troszkę media mogą mi coś tutaj w głowie mieszać i zmuszają mnie do takiego innego myślenia. Takie, wiesz, że ludzie troszkę sami nie myślą, tylko po prostu biorą za pewnik coś i to mi na przykład pokazało to. Wiadomo, że połowa to są trolle, ale niektórzy naprawdę pisali mi na przykład, że wspieram Rosję albo że jestem Rosjaninem. Coś takiego dziwne to było. I to tylko nie przykład akurat z tą flagą, ale w różnych w ogóle dziedzinach życia, nie mówię akurat o tych, dzieje się tak, no, dzieje się tak. I moim zdaniem to jest wina tego właśnie, że wszechobecna dezinformacja panuje, ale też informacja i tyle tych kanałów informacyjnych jest, że kurwa człowiek nie ma swojego zdania. I ja mówię, i oczywiście ja pewnie też wierzę w jakieś pojebane dogmaty, archetypy, inne rzeczy, też pewnie jestem ofiarą tego, więc też mnie nie Ilja Platynov, no bez przesady, ale też pewnie jestem ofiarą tego wszystkiego, ja tylko mówię takie swoje spostrzeżenia na ten temat, bo często to brzmi, jakbym był kurwa alfa, omega, sigmą, chuj wie kim, ja też jestem wjebany i też jest, to jest totalnie hipokryzja i populizm na tym streamie panują, też jest pewnie jestem wjebany w jakieś pojebane nałogi gry, ale po prostu ja też pewne rzeczy zauważam. Wow, i powiem wam tak, też tekst koszul. Tu jest, bo wczoraj miałem taką grubszą koszulę, w ogóle jak skaczemy po tematach, nie? To już kurwa jest odklejkast, to już jest kurwa odklejkast. Wczoraj miałem taką grubszą koszulę z Zary, taką bardziej tekturową, wiesz kurwa, że jak ją ubierzesz, to kurwa możesz chodzić tak. <laughs> Wiesz, o co mi chodzi? A dzisiaj mam taką bardziej mięciutką. I zauważyłem, kochani, że ten materiał bardzo nasiąka potem i czuć ode mnie już pot. Taka ciekawa, a ta tekturowa mniejszą ma wchłanialność. Taka ciekawostka. Muszę zrobić ten kącik, nie kącik beauty, tylko fashion corner. Fashion corner. Muszę zrobić. Właśnie będziemy gadać o modzie streamerskiej. No bo nie ukrywajmy, no ja do komputera się potrafię ubrać. O, dobrze wyglądam, co? Teraz. Jakbyś pomyślał, że kurwa to jest jakiś amerykański streamer z Kalifornii, jest to tak kolorowo. Zobacz, że tutaj jaka koszula fajna. Czy używa kosmetyki dla graczy, żeby nie były suche ręce. Tak, ja już to widzę.
Tak, specjalne gamingowe antyperspirant. Słomiany zapał. To jest mój demon wewnętrzny, którego karmię pomysłami, którymi nigdy nie zrealizuję. To jest taki właśnie demon w środku mnie. Ja wymyślam te pomysły i naprawdę jakbym się przygarbił, zrobił to, fajnie zareklamował, to bym na tym zarobił. Naprawdę, mówię ci poważnie. Ale ten demon w środku mnie, on to zjada i nie, nie będziesz nic zrobił. Siedź kurwa graj. <laughs> Krzesło z prysznicem. Oh yeah. Dlatego już pewnie ktoś wpadł. Ale mówię wam, to, żeby tu była wyskakująca pięść i mnie biła, jak ktoś na przykład daje 10 subów albo 1000 złotych, jest po prostu must have'em. I patrz, grasz sobie w Diablo, normalnie sobie grasz w Diablo, i nagle musisz uniki robić, nie? Kurwa! 5 subów, 6! Wow! Uważaj! Wiesz, o co chodzi? Przecież to byłby taki hit, mega to byłby hit. Widziałem tego chłopa, taka pięść. <laughs> I tak wiesz, ludzie sobie siedzą, piątek wieczór, ktoś pije piwo i tak, idziemy ponapierdalać Platynova na streama? Idziemy. I jest dyszka, dyszka, ludzie sobie zrzucają dyszkę i mamy 100 złotych i tak, dobra, napierdalamy go, co? Jedziemy! I wiesz, melanż, walą po nosie, piją, palą, dziewczyny tańczą, dawaj, zapierdal mu, yeah! I wiesz, wszyscy by siedzieli na moim streamie i napierdalali, nie? I ja wychodzę rozdupcony z tego pokoju, aga, kurwa, ciężka jest ta robota, już mam dosyć, już mam dosyć. Namówiłem, no, to by było spoko. Każdy chciałby najebać takiego rudzielca, a jeszcze bym był taki wredny. Wiesz, cały czas bym jakieś wrednoty odpowiadał, był taki, prowokowałbym. Ach, dobra, to był atak, miałem atak słomianego zapału, już mi przeszło. Ja mam takie ataki pomysłowe, no, co godzinę. Wymyślam jakiś zajebisty biznes. Ach, już mi przeszło, już mi przeszło. Łykaj z mefedronem. Ach, kurwa. Jeszcze bym go zrealizował, byłbym obrzydliwie bogaty. Uff, mogę wracać do marnowania życia. Ty kurwa udajesz, ale co udaję? O co ci chodzi? Lazy fuzal. To, że jesteś po prostu zgorzkniały, coś ci tam nie wyszło, to nie musisz się wyżywać na mnie i mówić, że coś udaje. Po co w ogóle tak pisać? Jebany frustracie. Kiedy wyskakujące dildo z fotela? Nie no, z fotela dilda nie będzie, ale pięść byłaby spoko. Albo wiecie, taka ręka, która jest tu przymocowana i się kręci, mi tak napierdala w tył głowy. <laughs> Wiesz o co? Au! Ajdź! Ała, kurwa, au! Dzięki za... Ała! Wiesz, to <laughs> było zajebiste. Wiesz, taka łapa. Psz, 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 i w potylicę napierdala. Auć, kurde, molek. I tylko się schylasz tak. Ale da się to zrobić, bo ziemniak mi pokazywał, że ma tam na przykład coś takiego, że ludzie mu wysyłają donata i się światło zmienia. No to światło, a pięść, kurwa, to jest chwila, moment. Albo że możesz... Nie, no czegoś nie będę mówił, bo to mogę mieć bana. Strzelanie do streamera. Żartowałem. Strzelanie z gumki, z recepturki do streamera. Strzelanie z gumki recepturki. Taka proca na pomidory, kurwa! Naciągasz 5 proc i na przykład donate za $300 spuszcza jedną procę i wypierdala ci pomidorem. Najgorsze będzie to, że jak wejdę na streama za rok i zobaczę, że jakiś kurwisko to ma. Na bank będzie ktoś to miał. I Jezus Maria, ja nie wiem, co ja wtedy zrobię. I wszyscy u niego na czacie XD, XD, ale masz zajebisty pomysł. Ale jesteś zajebisty pomysłowy, a ja będę siedział tylko płakał.
A tam gadasz, że nie ma donatów, pozdrowionka.
Wow, dziękuję serdecznie.
Co ty na to, żeby podłączyć pirotechnikę albo generatory dymu i przy donejcie dopierdolić kosę dymu i płomienie za twoimi plecami?
Dym spoko.
Dojebany Next General.
No, to by było spoko, to by było spoko. Taki Dym. Ale to musiałoby być, wiesz, o co chodzi? Ja bym na przykład zrobił tak. Ktoś kupuje suba, to jest tylko taki, takie zimne ognie, takie, takie chujowe. 2 miesiące, coś lepszego. Na przykład na 24 miesiące suba, taka gruba pirotechnika, że fajerwerki napierdalają po chacie. I raz ci wychodzisz i tak wychodzisz spokojnie, tak <coughs> kurwa, <coughs> rajda dostałem, kurwa mać. Tylko komora, kurwa, napierdala ci na chacie. Gaśnicę od razu kup w zestawie. No, zobaczymy, zobaczymy. Tak pewnie tego nie zrealizuję, ale powiem wam, że jest gorąco, jest gorąco. Odpalam klimę, co jest dość ryzykowne. Odpalam klimę na 23, Boże, jak ja śmierdzę, ja pierdolę. Wiecie co jeszcze spoko, albo na przykład montujesz dwie mocne rakiety, kurwa, albo silnik w fotelu i jak leci słup, to siadasz i ci, kurwa, kręcą, kurwa, krzesłem. No wszystko można robić. Będę miał gangbao, kurczaka gangbao będę miał na obiad. Juhu. Ryż i kurczak gangbao za około 40 minut. Właśnie to jest to, że w życiu niektórzy potrzebują Lamborghini, żeby się cieszyć, a mi wystarczy w plastikowym opakowaniu kurczak gangbao i ryż. Ja nie mogę się doczekać, jestem tak głodny. Znaczy, może nie jestem tak głodny, ale teraz zacząłem tak troszkę głodnieć. Ja uwielbiam tego kurczaka gangbao, jeszcze te orzechy, ja w ogóle kiedyś byłem taki, naprawdę byłem taki do jedzenia, dalej w sumie jestem taki francuski pudelek, to się mówi, że wybrzydzałem, a teraz dopiero jakby się otwieram na te smaki, w ogóle się otwieram na wiele spraw, na których po prostu byłem zamknięty życiowo. No i właśnie na przykład kurczak, orzechy jakieś, no to coś takie połączenie uwielbiam teraz, nie? Red Bull i szlug, no to właśnie raczej, może szlugów nie jarałem aż tak bardzo, ale jakieś Red Bulle dla smaku czy Tigery do pracy jak się szło, czy kawa 3 w 1, to był obowiązek. Może dlatego jestem taki pierdolnięty. Pamiętam, miałem taki rytuał, jak jeszcze pracowałem w galerii handlowej, w sklepie z suplementami i tam się szykowałem do zawodów. Trochę takich błędów zrobiłem tam, bo bardzo się bałem jeść za dużo. I tak naprawdę jadłem za mało. Moje mięśnie nie powinny być o wiele większe, bardziej naładowane i tak dalej. Ja się bałem jeść. I dopiero tam jakiś miesiąc przed zawodami ziomek powiedział mi, że nie no, musisz, stary, przypierdalać raz taką mocną kaloryczną bombę. I miałem właśnie co drugi dzień, albo nawet codziennie, jadłem sobie Big Maca z frytami i właśnie kawusią. W galerii handlowej był oczywiście McDonald's, ja miałem kartę pracowniczą. To był taki, ja czekałem często na ten rytuał właśnie, żeby pierdolnąć o 19:00 tego Big Maca z frytkami, wypić kawę, po 2 godzinach przedtreningówka i szedłem na trening. Chodziłem wtedy do plazy, świętej pamięci plazy, bo już plazy niestety nie ma. A tam była siłownia Platinum, bardzo fajna. Pamiętam zawsze taki rytuał i ten McDonald's, kurwa, żyły normalnie wychodziły po tym McDonaldzie. I pamiętam, miałem tak, że siedziałem, jadłem posiłek o 14 i tak, o kurwa, za 5 godzin będzie ten McDonald's. I ja tym żyłem, no. Fajnie było. No.
Ale tak, właśnie zrobiłem taki mega błąd, jak trenowałem stricte przed zawodami, że za mało jadłem, bo bałem się, że przytyję, że będę za bardzo, wiecie, podlany czy coś w tym stylu. No, nawet przed samymi zawodami, jak w ogóle byłem, to wskazane było się naładować, a ja zjadłem tylko jednego grandera, a ludzie obok mnie, chłopy jadły lody, burgery, frytki, ryż, wafle, nie? A ja się bałem i tylko tego grandera zjadłem frytki, nie? Ale to wiadomo, niedoświadczony był człowiek, nie wiedział, jak się jego ciało zachowa i tak dalej. Chłop co rowerem na jednej nodze jeździ? Jest taka, nawet powiem ci, że specjalne właśnie pedały, specjalne z takimi platformami, które mierzą ci nacisk. Garmin wypuścił takie coś i możesz sobie właśnie mierzyć nacisk, te joule, kilojoule, z jaką mocą naciskasz na korbę, na platformy i to może dać ci podgląd na to, że prawą, a lewą możesz mocniej naciskać. Do czego, co się wtedy dzieje, jak krzywo stoisz, krzywo naciskasz na nogi, w sensie krzywo chodzisz, przekrzywienie miednicy. Twoja miednica idzie w górę lub w dół, miednica się przekrzywia i to powoduje szereg komplikacji, na przykład z odcinkiem lędźwiowym, pojawiają się bóle, spięcia mięśni, dyskomfort w różnych szczeblach, na różnych platformach, na różnych szczeblach naszego ciała. Na przykład możesz właśnie mieć krzywą miednicę, a boli cię łydka. Ty chodzisz, kurwa, do fizjo, mówisz, łydka mnie boli, łydka mnie boli, łydka mnie boli, a dobry fizjoterapeuta całego cię przeskanuje, bo często jest tak, że właśnie problem może być gdzie indziej, tam gdzie jest ból, nie? To jest tak przykład z tym samochodem, że z rury leci czarny dym, to nie znaczy, że rura jest zepsuta, tylko że może w silniku albo w paliwie coś tam jest, nie gra. Ja często jak miałem kontuzję, to właśnie o tu mnie boli, to tu będę masował. Dopiero po jakimś czasie chodzi o to, że to może boleć cię plec, dlatego, bo dupa, nogi, górne łopatki są spięte i ciągną tą dupę i właśnie tam się pojawia ból. Taka ciekawostka. Często o tym mówię, powtarzam, bo mnie ten problem dotknął. Bardzo miałem kontuzji dużo przez to i mnie po prostu hamował życiowo. Dlatego o tym często mówię, bo wydaje mi się, że może kilka osób mieć takie problemy i chciałbym im w tym momencie pomóc. Właśnie chociaż taką rozmową, bo resztę to tak poradzisz sam, nie? Pójdziesz do fizjo, pójdziesz, będziesz trenował, pomoc znajdziesz w każdym mieście w okolicznej wsi. Czemu zarzucasz mi, że ćpam? Jak możesz tak mówić? Jest to bardzo krzywdzące. Jest to bardzo krzywdzące. Nie, nie, jestem normalny, jestem normalny. Jestem normalny.
Moja żona jest w 8. miesiącu ciąży, podczas seksu czuję, jakby mi ktoś w środku robił loda. Jest okej?
Wystarczy na dziś, można się rozejść.
Życie śliskie jak jebane salamandry. Jakaś panna patrzy, a w usta miała zastrzyk. Ja, że chcę mieć ten gotówki, no to wcale dziś nie zasnę. Nie wiem, co jest jasne, bo stare w okularach. Pośród ludzi marzny, choć mama mnie rozpala. Jak kara dla wiedźmy przyłapanej na czarach. Jak gibon po długiej przerwie od jarania. Ja, że już nie jaram, no to poje.